W dzisiejszym odcinku Sławek goli się na łyso. Dlaczego?
Jeśli dziś awansujemy, ścinam włosy do zera.
Polska wyszła z grupy, a ja muszę zrobić tatuaż. Oglądaj ten film do końca i zobacz, co udało nam się dzisiaj zrobić. Polska gra dalej, ja muszę zrobić tatuaż. I słuchajcie, tutaj nie mogę go zrobić, więc od razu jak wrócę do Polski, zrobimy coś ciekawego. I mam do Was prośbę. Dajcie znać w komentarzu, jaki tatuaż mam zrobić. Poczytam Wasze komentarze i może znajdę jakąś fajną inspirację. Na razie moim pomysłem jest to, żeby zrobić maskotkę Mistrzostw Świata, czyli takiego duszka, gdzieś tutaj on się Wam wyświetli na ekranie. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Nie było jeszcze okazji, więc teraz chcę Wam podziękować za pół miliona subskrypcji. Niesamowita liczba, bardzo Wam serdecznie za to dziękuję. I słuchajcie, ciśniemy po milion, szykuję coś naprawdę mocnego, więc subskrybujcie kanał, kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. I uwaga, przypominam, że na moim Instagramie do końca Mistrzostw Świata trwa konkurs o koszulkę z autografem Cristiano Ronaldo. Tutaj Wam się wyświetla moja nazwa, wbijajcie i bierzcie udział w konkursie. Wydaje mi się, że warto, bo to jest koszulka jednego z najlepszych piłkarzy w historii piłki nożnej. A teraz idziemy do fryzjera, bo Sławek ma do wykonania wyzwanie.
Wymyśliłem głupotę, to teraz muszę ją spełnić. Jak to powiedziała ma moja mama, synek, a dlaczego przed świętami <laughs> będziesz przy stole wigilijnym bez włosów? Ja mówię, mama, ojczyzna mnie wzywa.
Jest stresik?
Pierwszy raz to robię.
Pierwszy raz będziesz na łyso w życiu?
Pierwszy raz. Co się dzieje? Teraz trochę mniej łyso będzie. Tak mi zostaw. <laughs> Odrosną. Tylko kiedy?
Zanim zobaczycie efekt końcowy obcięcia Sławka na łyso, szybka informacja. A z racji tego, że Wam rozdaję moją koszulkę z autografem Ronaldo, no to trzeba zdobyć nowy autograf C R siedem. I słuchajcie, jak pod tym filmem zostawicie pięć tysięcy łapek w górę, jedziemy do hotelu reprezentacji Portugalii, która dalej gra na mistrzostwach i postaramy się zdobyć jego autograf właśnie na tej koszulce. Więc zostawiajcie łapki w górę, wydaje mi się, że jest to do zrobienia. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby udało nam się to zrobić.
Zarysuję mi łeb, człowieku. To nie jest przyjemne.
Oglądajcie ten film do końca, aby zobaczyć moją reakcję na nową fryzurę Sławka.
<laughs> Panowie, stop, nie wracam do chaty. Dopóki nie odrosną, nie wracam. Ale zrobiłem to, to co powiedziałem, tak? Kolejnym moim wyzwaniem będzie tatuaż, jeśli wygramy z Francją. Natomiast w całej tej zabawie e, z moją łysą głową będzie wydrukowane około stu książek dedykowanych, które będą albo licytowane, jeszcze zastanawiam się, jak to zrobić i na pewno coś podziałam charytatywnie odnośnie być może onkologii dziecięcej, żeby cały dochód z tej sprzedaży tam właśnie trafił.
Peszkografia z łysym Sławomirem Peszko. Jak ktoś tego nie będzie miał w domu, to będzie mógł żałować, bo tylko sto, mówiłeś o tym, sto egzemplarzy.
Około stu egzemplarzy.
Jak Fabiana Barteza. Po finał, po finał.
A teraz wróćmy do apartamentu, bo zaraz wróci Sławek, no i zobaczymy, <laughs> jak on wygląda po wizycie u fryzjera. Mam nadzieję, że kreseczka siedzi bam.
Ja pierdzielę.
Nie, nie da się tego opisać. Nie ma żadnego słowa ratunku. Dajcie krem. Ja pierdolę.
O kurde. Nie no, fajnie, nie?
Dziwnie. Ale dziwnie się czuję. Ja. Słowo się rzekło.
Jest. Szacunek, nie?
Awans jest, jest fryzurka na Bohdana.
No i też tutaj cel charytatywny, tak?
Dokładnie, także to wszystko jest powiedziane. Te książki będą niebawem, także coś wymyślimy.
Fajnie, fajnie. A teraz zobaczcie reakcję Matiego.
A gdzie Sławek? Jedzie, jest gdzieś tutaj? Nie no.
Nie ma tak, nie ma tragedii.
Fajnie.
Fajnie, nie ukrywaj.
Elegancko, pasuje. Daję okejkę.
Pytanie. Jak tobie się podoba nowa fryzura Sławka?
Nowa fryzura Sławka bardzo mi się podoba, jest przede wszystkim bardzo funkcjonalna. Po pierwsze, na basen nie potrzebuje czepka. Po drugie, nie musi tracić czasu na mycie włosów. Po trzecie,
Trzecie wymyślimy później, dajcie znać w komentarzu, pomóżcie. Teraz pójdziemy do dużego salonu gier, gdzie z Kubą będę rywalizował o kasę. Dzisiaj dzień zaczynamy troszeczkę później, bo wlatywał film z meczu. Wróciliśmy późno, wstaliśmy późno, zmontowaliśmy, jest na YouTubie. I uwaga, wychodzimy na miasto, Sławek rano poszedł do fryzjera.
pięknie wygląda.
Pięknie wygląda, więc tutaj e, ciepłe pozdrowienia. A my teraz idziemy się przejść po naszej okolicy i w ogóle ciekawostka. Tam jest przystanek, który jest klimatyzowany. Chodź tam podejdziemy. Tak, no. Jest chłodno, co? Ale to nie jest nic dziwnego, ponieważ no, jak tutaj jest lato, to jest, ile to jest stopni?
Fajnie.
czterdzieści może być?
No, czterdzieści na pewno.
Z czterdzieści jest, więc jest bardzo gorąco i to jest na pewno przydatna rzecz dla osób mieszkających tutaj na co dzień. A takie samochody to tutaj normalność, nie? Na tej dzielnicy. Polska wczoraj, tak jak powiedziałem, zagrała swój mecz. Nie wyglądało to zbyt najlepiej, ale najważniejsze jest to, że wychodzimy z grupy i to nam daje radość, bo po prostu mamy tutaj dalej ciekawe rzeczy do ogarnięcia.
Widać po nas, jak się cieszymy.
Nie, jesteśmy po prostu zmęczeni, więc jestem zadowolony, że Polska wyszła. Też się cieszyłeś, nie?
Za mojego życia nie wyszliśmy z grupy na mundialu.
No, za mojego też, więc jest to na pewno wyjątkowe. A z takich fajniejszych rzeczy powiem wam tak, cały czas Katar żyje e, Mistrzostwami Świata, są mecze i w ogóle randomowe, w randomowe miejsce wchodzi sobie w ulicę i stoją jakieś takie zarąbiste samochody, tak jak tutaj, już kolejny pokazuję, nie?
Lambo.
Mam dla ciebie kilka wyzwań. Będziemy do salonu gier, będzie rywalizacja w kilku konkurencjach, no i kto wygra w danej konkurencji, zgarnia dziesięć dolarów.
Lewą ręką.
Widzowie myślą, że prawą, bo jest lustrzane odbicie.
Prawą ręką.
Prawą, tak jest. W ogóle się okazało, nie? Wchodziliśmy dosłownie tak jakby do małego pomieszczenia, a się okazuje tutaj, że jest jakiś ogromny salon gier, nie?
Tego nie widać z zewnątrz zupełnie.
Nie. Ty, jesteś kręgielnia, ale zajebiście, fajnie. Pierwsze wyzwanie, gramy w kosza. Kto zdobędzie więcej punktów, zgarnia dziesięć dolarów.
trzydzieści jeden punktów to jest mój wynik. Wiszę ci dziesięć dolarów.
Pokonany o dwadzieścia pięć punktów.
Czas na kolejny pojedynek. Zagramy sobie teraz w to.
To, to.
To, tak. Kto zdobędzie więcej goli, wygrywa. Nawet nie wiem, czy to są gole.
A co wygrywa?
dziesięć dolarów. jeden zero. Zacząłem fantastycznie. I takim oto sposobem wygrywam dziesięć dolarów.
Jeśli chodzi o wyprostowanie moich włosów, to zrobimy to przy najbliższej okazji, jak znajdziemy gdzieś prostownicę. Albo pójdziemy do fryzjera.
Mati skoczy z bungee po powrocie do Polski. Broda?
Jaka broda? Nie ma żadnej brody. Przegrałem. Albo wygrałem. Zależy, jakby na to patrzeć. Nie no, jest git, jest git. Cieszę się, że Polska przeszła dalej. Bardzo się cieszę. Następne moje postanowienie... Też sobie zrobię tatuaż. Gdzieś. Jeszcze nie wiem gdzie.
Jak Polska przejdzie Francję.
Jak Polska przejdzie Francję, dokładnie.
Jak Polska przejdzie Francję, robię sobie tutaj yy, kolczyk. W tym oku.
Serio?
W tym albo w lewym zobaczymy, ale zrobię sobie kolczyk.
Kolejny film już jutro o godzinie dziesiątej, więc kliknij taki sam przycisk subskrybuj. Tam na dole ciśniemy po milion subskrypcji.